Panie Piotrze, jak powiedział Pan w prezentacji, wartość polskiego rynku reklamy internetowej wynosi już prawie 1,6 miliarda złotych. Czy jest to dobry wynik?
To jest bardzo dobry wynik, szczególnie jeśli odnieść to właśnie do wyniku całej branży reklamowej we wszystkich mediach, a tam wzrosty szacowane są mniej więcej na poziomie 4-5%. W internecie ten wzrost wyniósł 17%. Jest to zdecydowanie lepszy wynik niż w pozostałych branżach mediowych w sensie reklamy.
W jaki sposób udało Wam się tak szybko uzyskać wyniki w porównaniu do innych oddziałów IAB?
No, staraliśmy się zdążyć tutaj specjalnie na konferencję adStandard i tak celowaliśmy. I po prostu <laughs> sprężyliśmy się, tak można powiedzieć, szczególnie tutaj podziękowania dla naszego partnera PricewaterhouseCoopers, który te dane dla nas zbiera i opracowuje. No i dzięki temu udało się te wyniki na czas uzyskać.
A mógłby Pan wskazać jakieś główne cele IAB na rok 2011?
Ja troszeczkę o tym w prezentacji mówiłem. Tak naprawdę będziemy się skupiać na dwóch celach. Pierwszy to jest dostarczanie rynkowi argumentów badawczych świadczących o tym, że internet jest medium dobrym również do promowania marek, do budowania wizerunku marek, czyli mówiąc ogólniej do działań brandingowych. A z drugiej strony bardzo, bardzo mocno, bardzo poważnie traktujemy też temat legislacji i toczących się procesów legislacyjnych, które dotyczą internetu i które są w orbicie naszych zainteresowań w związku z tym. To znaczy staramy się w taki sposób wpływać na te procesy legislacyjne, żeby przynajmniej nie szkodzić jak gdyby biznesowi internetowemu, a najlepiej by było, żeby udało się tak wpływać na proces legislacyjny, żeby po prostu w pewien sposób wspierać rozwój tej branży.
W jaki sposób, jak to jest możliwe, że rynek reklamy internetowej akurat rośnie tak szybko?
No, znaczy tu jest bardzo wiele jak gdyby czynników, które na to wpływają. A to nie jest zresztą tak, że tylko w Polsce się tak dzieje, bo jest to właściwie zjawisko globalne. Wszędzie, gdzie nie spojrzeć, internet jest w tej chwili medium, które rośnie najszybciej, a w sensie wydatków reklamowych. Z czego to wynika? No, na pewno jak gdyby patrząc na przeszłość, internet w bardzo dużym stopniu jak gdyby zaabsorbował właśnie budżety reklamowe związane z takimi działaniami o charakterze direct response, czyli nastawionymi na uzyskanie bezpośredniej akcji Po prostu są do tego bardzo dobre narzędzia w internecie, tak? W przeciwieństwie właściwie do innych mediów, gdzie jest to trudne do osiągnięcia. Więc te pieniądze bardzo szybko jak gdyby przeszły do internetu. Natomiast tak naprawdę jeśli mówimy właśnie o rozwoju internetu w dalszych latach, o tym, żeby ta branża się w dalszym ciągu rozwijała dynamicznie, no to musimy też myśleć o tym, żeby w większym stopniu przyciągać budżety brandingowe do internetu.
Według Pulsu Biznesu Google uzyskał aż 700 milionów przychodu z polskiego rynku reklamy. Czy można walczyć z tak silnym konkurentem?
To znaczy ja byłbym ostrożny w sensie wiarygodności tych danych, bo to nie są żadne oficjalne dane z tego co wiem, tak? To są jakieś szacunki. Akurat my estymujemy te dane również właśnie na potrzeby badania adeksowego i według nas jest to kwota jednak troszeczkę mniejsza, również bardzo imponująca, ale mniejsza. Pytanie dotyczyło tego, jak można konkurować, tak, z Googlem. No tak naprawdę na rynku polskim, jeśli chodzi o reklamę tą wyszukiwarkową, no to tej konkurencji nie ma za wielkiej. No jest właśnie jeden duży, silny gracz i on właściwie rozdaje karty na tym rynku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.